Siemaneczko, witajcie na kolejnym odcinku. Mamy dzisiaj końcówkę listopada, także chodzimy za drapieżnikami. Przygotowałem sobie dzisiaj dwie wędki, wędka do czterdziestu gramów pod szczupaka i taka do dziesięciu pod okonia. Będziemy tutaj szukać już dzisiaj grubszych ryb, także uzbroiłem się w przynęty okoniowe raczej powyżej pięciu centymetrów, około siedmiu ośmiu. Natomiast szczupakowe, no to trzeba się dopasować do tej wody, więc myślę, że takie do dwunastu centymetrów w tej akurat wodzie będą wystarczające. Oglądajcie, zostańcie ze mną, idziemy na kolejną miejscówkę.
Siedzi rybka. Fajny, fajny. Przywalił ładnie. Jest fajna rybcia. Także zaraz wraca do wody. Tylko wyciągnę jej kanibala, bo zażar bardzo grubo. Puszczamy rybę. Ładna rybka, ładna naprawdę. Uff, słuchajcie kochani, emocje, emocje. Ryba strasznie mnie pocięła, naprawdę. Już dawno nie byłem tak pocięty przez szczupaka. Cała ręka poszarpana, dwa palce. Tutaj już przestało lecieć, ale generalnie się zalewam krwią. A to nie jest nic przyjemnego. Ale oczywiście było to warte swojej ceny. A trafił się fajny zębaty. Naprawdę jak na tą wodę to już bardzo przyzwoita ryba. Gruba, fajna, już taka późno jesienno-zimowa ryba.
Trochę nam tu zrobił zamieszania, ale spróbujemy jeszcze tą miejscówkę obłowić, bo jest tu spory potencjał. Woda płynie bardzo wolno. Jesteśmy za zwalonym drzewem, także jest tutaj fajny cień nurtowy. Poza tym, że ogólnie to miejsce słynie raczej z wolno płynącej wody, to jeszcze teraz dodatkowo to zwalisko drzewa spowodowało, że zrobił się tu fajny dołek na zapływie. No i próbujemy. Super, ja już się cieszę z tej jednej ryby, że nie jest to kolejny czterdziestak czy pięćdziesiątak, bo takich ryb jest tutaj naprawdę dużo. No a na te większe trzeba czekać. No i fajnie, że się trafiła, bo w sumie trzeci czy czwarty rzut z tej miejscówki. Tak więc musiała tu po prostu być i szukać ofiary. No, ręka nie daje o sobie zapomnieć, jak widzicie. Ale co zrobić? Jest następny, ale to już jest mała ryba. Albo duży okoń. Nie, mały szczupaczek. Jak widzicie, ledwo ją złapał. To sobie trochę przemyję rękę. Agresor. Spróbuję wypiąć w wodzie. Nie będziemy go nawet męczyć. Widzicie, on za skóreczkę tylko złapany. Fajne miejsce. A jeszcze nie pociągnąłem tutaj przy trzcinie. <laughs> Także tu się za chwilę może coś fajnego pokazać.
Siedzi. Też nie za duży. Maleństwo. Zapięty bardzo podobnie. Muszę już go podnieść do góry. O, taki klusek. Dobra, spróbujemy teraz trochę na leciutko. Może jakiś okonek się tu trafi. Trochę tu zmąciliśmy wodę tymi szczupakami. Tak więc nie liczyłbym tu na jakieś okonie aktywne, ale kto wie. Może gdzieś tu się zapodział jakiś większy. Na razie odpuścimy tym szczupakom trochę, niech ta woda się uspokoi. W tym czasie poszukamy sobie tych okonków.
Obrzucimy tu kilka razy. A, wyszedł. Zwinął gumę, ale nie trafił. Została nam dosłownie godzina łowienia. No, poza tymi szczupakami rano niewiele się tutaj wydarzyło. Próbowałem szukać okoni, próbowałem również e, chodzić za szczupakiem, raczej w takiej wolniejszej wodzie, no ale niestety e, bez efektu. E, mimo wszystko wydaje mi się, że dzień udany, wyjechały trzy ryby. Poza tym wyjście jeszcze jednej ryby, myślę, że taka sześćdziesiątka, sześćdziesiąt z plusem, zwinęła gumę. Także łowimy jeszcze godzinę. Trzymajcie kciuki, oglądajcie dalej. Elo!